Witajcie adventurowcy i wszyscy użytkownicy QJMOTOR SRT 900 i 900 SX. Tak jak Wam mówiłem podczas prezentacji studyjnej, jak będę wiedział, jak obsłużyć przednią kamerę, to podzielę się z Wami tymi wszystkimi informacjami. I jestem już po konsultacji z Krzysztofem z działu technicznego, więc nie ma na co czekać, do dzieła. Przede wszystkim włączamy zapłon i w tym momencie już nasz motocykl nagrywa wszystko to, co dzieje się przed nim. A żeby mieć do tego podgląd i żeby ściągnąć te dane na swój smartfon, to musimy zainstalować aplikację, która nazywa się roadcamIOT. I teraz nie pomylcie jej z inną aplikacją roadcam. Tak wygląda ikonka. On już jest połączony i pamiętajcie, żeby mieć włączone Wi-Fi, tutaj Wi-Fi jest włączone automatycznie, wy musicie w ustawieniach włączyć Wi-Fi, wyrazić zgody i następnie ten akurat nazywa się J200DVR Wi-Fi i hasło do niego to było 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i podejrzewam, że do każdego będzie takie samo hasło, a jeżeli będą jakiekolwiek problemy, to dajcie znać, to wówczas będziemy na bieżąco rozwiązywać wasze problemy. Teraz tak, klikamy sobie tą ikonkę w celu połączenia się. O, teraz ładnie się połączyło i zobaczcie, widzimy, mamy podgląd na żywo. Jeżeli chcemy sobie zrobić zdjęcie, wystarczy tutaj kliknąć. Natomiast zobaczcie, że on za każdym razem, kiedy albo był włączony, albo miał zapłon, nagrywał sobie filmy. I tak jak w tym wypadku ma już bardzo pokaźną kolekcję i zobaczcie, na przykład na statku, nie wiem gdzie to było, w jakim porcie, ktoś włączył zapłon, to jakiś jego braciszek stoi i on wszystko nagrywał. Teraz tak, wychodzimy, możemy zmniejszyć sobie na ekranie wielkość filmu. Tutaj akurat podczas szkolenia na salonie też nagrywał filmy. Mało tego, nagrywa te filmy z dźwiękiem. Jeżeli chcemy je skasować, to wówczas klikamy tą ikonkę i w bardzo łatwy sposób możemy je usunąć. Ale na przykład też film. O, poczekajcie, dajmy sobie na podgląd na żywo. Cały czas się nagrywa. O. Hello, hello, pomachaliśmy. Możemy zastopować. Teraz tak, to są nasze zdjęcia. Zdjęcie, które zrobiłem przed chwilą.
I film ostatni, który zrobiłem przed chwilą. I możemy zaznaczyć i ściągnąć. I ten film ląduje już w naszej bibliotece. Zobaczcie. To na statku spoko, nie?
Spoko. Dobra, jest, mów.
Na razie to wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę zadawajcie je w komentarzach. Ja na bieżąco będę się starał na nie odpowiedzieć.